Dzień dobry. W dzisiejszej analizie przyglądamy się zjawisku, które zdaje się rozlewać po całym światu. To kryzys legitymizacji władzy. Mamy poniedziałek, dwudziestego czwartego listopad dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a w naszych materiałach źródłowych od Gwinei-Bissau po Brazylię przewija się właściwie ten sam motyw. Obywatele i instytucje toczą zaciętą walkę o to, kto ma prawo rządzić i, co chyba ważniejsze, czy na to zasługuje.
Dokładnie. I to jest walka, która przybiera, wiesz, tak różne formy. Czasem jest to starcie przy urnie wyborczej, czasem na ulicy, a czasem, jak zobaczymy, na sali sądowej. Spróbujemy dzisiaj połączyć te punkty na mapie i zobaczyć, jaki obraz się z tego wyłania. Naszym celem jest spokojne przeanalizowanie faktów, bez siania paniki, opierając się na setkach źródeł z całego globu.
A dzisiejszą analizę wspiera ProWave A I. Całość powstała przy użyciu Stylo News, aplikacji informacyjnej opartej na sztucznej inteligencji. No dobrze, to zacznijmy od miejsc, gdzie na próbę wystawiony jest sam fundament demokracji, czyli uczciwe wybory i pokojowe przekazanie władzy.
Idealnym punktem wyjścia jest Gwinea-Bissau. Sytuacja tam jest, delikatnie mówiąc, niestabilna. Wybory prezydenckie odbyły się wczoraj, dwudziestego trzeciego listopada, ale tuż przed nimi doszło do aresztowania kluczowych postaci w armii. Mówimy tu o generale Dabani Nawalnie. A oficjalny zarzut to planowanie zamachu stanu.
To brzmi niezwykle poważnie, zwłaszcza w przededniu samego głosowania. Czy to jest jednorazowy incydent, czy raczej no, element szerszego problemu?
Niestety to już jest niemal tradycja. Urzędujący prezydent Umaro Sissoco Embalo, który ubiega się o reelekcję, on przetrwał już dwie próby puczu w trakcie swojej kadencji. Opozycja od dawna podważa legalność jego rządów, więc to aresztowanie, choć oczywiście dramatyczne, wpisuje się w pewien niebezpieczny wzorzec.
A jaka jest reakcja armii?
Dowództwo wojskowe oczywiście potępiło tę próbę. Zapewniło, że chce utrzymać porządek, ale trudno mówić o zaufaniu do procesu wyborczego, gdy w tle rozgrywa się, no, taki wojskowy thriller.
Czyli w Gwinei-Bissau zagrożeniem dla demokracji jest potencjalny pucz wojskowy, który dzieje się jeszcze przed ogłoszeniem wyników. A co się dzieje, gdy to sama uczciwość głosowania jest kwestionowana już po fakcie? To chyba przenosi nas do Indii.
Tak, i to na ogromną skalę. W dwóch kluczowych stanach, Maharashtrze i Tamil Nadu, opozycja wyszła na ulicę, oskarżając partię rządzącą o fałszerstwa. W Maharashtrze sojusz partii opozycyjnych, znany jako M V A, zorganizował protesty w Bombaju, twierdząc, że partia B J P premiera Modiego po prostu ukradła głosy.
Co to dokładnie znaczy ukradła głosy? To bardzo, bardzo mocne oskarżenie.
Znaczy, że chodzi o dodanie do list wyborców przed wyborami stanowymi w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku około dziewięć przecinek sześć miliona fałszywych nazwisk.
Przepraszam, dziewięć przecinek sześć miliona?
Tak, to nie jest literówka. Prawie dziesięć milionów. To jest liczba, która może całkowicie zmienić wynik wyborów w każdym demokratycznym kraju na świecie. Podobne zarzuty, choć na mniejszą skalę, pojawiają się w stanie Tamil Nadu. Opozycja żąda natychmiastowego śledztwa i, no, wyczyszczenia tych list.
A rząd?
Rządząca partia B J P oczywiście odrzuca te oskarżenia, ale atmosfera przed zbliżającymi się wyborami lokalnymi jest niezwykle gęsta.
Mamy więc groźbę puczu w jednym kraju, masowe oskarżenia o fałszerstwa w drugim. A wygląda na to, że w Gruzji rządzący obrali trzecią drogę, by utrzymać władzę. Używają samego systemu prawnego jako broni przeciwko opozycji.
To jest bardzo trafne podsumowanie. Rząd w Tbilisi wszczął postępowanie karne przeciwko byłemu prezydentowi Michailowi Saakaszwilemu i siedmiu innym liderom opozycji. A lista zarzutów jest jak z podręcznika dla autokratów. Próba obalenia rządu, sabotaż, współpraca z wrogimi siłami zagranicznymi.
W domyśle z Ukrainą, jak rozumiem.
Dokładnie. To wszystko dzieje się po wyborach parlamentarnych z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, które opozycja i tak uznała za sfałszowane. Czyli to jest po prostu eskalacja konfliktu.
I co dalej?
Takie marzenie idzie dalej i dąży do delegalizacji trzech głównych partii opozycyjnych. Oficjalna narracja jest taka, że to jest obrona bezpieczeństwa narodowego, ale opozycja i międzynarodowe organizacje praw człowieka mówią wprost, to są politycznie motywowane represje i krok, który oddala Gruzję od jej marzeń o integracji z Unią Europejską.
Kiedy oskarżasz rywali politycznych o byciu zagranicznymi agentami, to, no cóż, to już nie jest spór polityczny.
To jest próba całkowitego wymazania ich z życia publicznego.
I to wszystko prowadzi nas naturalnie do pytania, co się dzieje, gdy ludzie czują, że system, czy to wyborczy, czy prawny, kompletnie ich zawodzi. Wychodzą na ulicę. I to się dzieje teraz na całym świecie. Zacznijmy od Serbii.
W Serbii protesty trwają już od roku, a ich geneza jest niezwykle symboliczna. Wszystko zaczęło się od tragedii na dworcu w Nowym Sadzie, gdzie zawalił się dach, zabijając szesnaście osób. Ta katastrofa stała się iskrą, która przerodziła się w ogólnokrajowy ruch przeciwko rządowi prezydenta Aleksandra Vučića.
To fascynujące, że impulsem była konkretna, namacalna tragedia.
Czy to oznacza, że taki dowód niekompetencji państwa rezonuje z ludźmi mocniej niż abstrakcyjne hasła polityczne?
Dokładnie tak. Ten zawodzący dach stał się metaforą całego państwa, skorumpowanego i zaniedbanego. Ostatnio protesty w Belgradzie eskalowały, aresztowano trzydzieści siedem osób, w tym znanego byłego koszykarza Władimira Sztimaca. Zarzut? Podżeganie do przemocy. Demonstranci chcą dymisji prezydenta i wcześniejszych wyborów.
A reakcja rządu?
Rząd z kolei odpowiada starą śpiewką. Twierdzi, że to nielegalna próba destabilizacji, oczywiście finansowana z zagranicy.
Unia Europejska przygląda się temu z dużym niepokojem.
Czyli w Serbii ludzie protestują przeciwko porażce rządu, tymczasem na Łotwie tysiące osób wyszły na ulicę, by zaprotestować przeciwko temu, co rząd próbuje cofnąć. Mówię o międzynarodowej umowie.
Tak, to jest bardzo ciekawy przypadek. Ponad dziesięć tysięcy osób w Rydze protestowało, bo parlament postanowił wycofać Łotwę z konwencji stambulskiej, czyli z kluczowego traktatu o zwalczaniu przemocy wobec kobiet. Motywacja posłów? Obawy o tradycyjne wartości rodzinne i rzekomą ideologię gender.
I tu dochodzi do pewnego zwrotu akcji, bo prezydent, który przecież jest częścią aparatu państwowego, stanął okoniem. Właśnie. Prezydent Edgars Rinkēvičs odmówił podpisania ustawy i odesłał ją do ponownego rozpatrzenia. To pokazuje, jak złożone potrafią być te wewnętrzne walki. Ostatecznie sprawy zamrożono, decyzja ma zapaść dopiero po wyborach w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Ale te protesty obnażyły głębokie podziały w społeczeństwie i pokazały też siłę oporu obywatelskiego.
W wielu tych materiałach źródłowych uderza mnie jedna rzecz. Kto jest na ulicach? Widzimy ogromną falę protestów napędzanych przez najmłodsze pokolenie, szczególnie w miejscach takich jak Meksyk i Filipiny.
To prawda, mówi się wręcz o głosie pokolenia Z. Zarówno w Meksyku, jak i na Filipinach na ulice wyszły dziesiątki tysięcy młodych ludzi. Wyzwalacze były różne. W Meksyku protestowano przeciwko wszechobecnej przestępczości i korupcji, co doprowadziło do starć z policją i ponad sto dwadzieścia rannych. Na Filipinach ludzie domagali się rozliczenia korupcji przy projektach przeciwpowodziowych. Ale ta energia i żądania są takie same.
A jakie to są żądania?
To jest pokolenie, które dorastało w internecie. Oni oczekują transparentności i mają zerową tolerancję dla starych wymówek w stylu tak już jest. Domagają się odpowiedzialności tu i teraz. Reakcje władz też są y, symptomatyczne. Prezydent Meksyku Claudia Sheinbaum oskarżyła o finansowanie protestów prawicową opozycję. Na Filipinach wojsko musiało publicznie zapewniać o lojalności wobec rządu.
Co samo w sobie jest niepokojące.
Oczywiście to pokazuje, jak bardzo te protesty wstrząsnęły establishmentem.
To żądanie rozliczalności nie ogranicza się tylko do ulic. Przenosi się na sale sądowe, co ma absolutnie wstrząsające konsekwencje dla byłych przywódców. A chyba nigdzie nie jest to bardziej dramatyczne niż w Brazylii.
Zdecydowanie. Były prezydent Jair Bolsonaro został aresztowany dwudziestego drugiego listopada. Sąd Najwyższy nakazał jego zatrzymanie w związku z podejrzeniem, że planował ucieczkę z kraju, a uciekać miał przed rozpoczęciem odsiadki dwudziestosiedmioletniego wyroku więzienia za przewodzeniem próby zamachu stanu po przegranych wyborach w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Chwila, czyli narzędzie, które miało go pilnować w areszcie domowym, ta elektroniczna opaska stało się dowodem na to, że planował ucieczkę. To niewiarygodna ironia.
Dokładnie tak. Kluczowe okazały się doniesienia o próbę manipulacji przy tej opasce. Sędzia uznał, że duży protest zorganizowany przez syna Bolsonaro mógł być tylko przykrywką dla planu ucieczki. Samo aresztowanie podzieliło kraj. Zwolennicy wyszli na ulicę w proteście, przeciwnicy świętowali. Głos zabrał nawet były prezydent U S A Donald Trump, wyrażając ubolewanie.
To sprawa bezprecedensowa w historii Brazylii.
Zdecydowanie.
Wyrok dwadzieścia siedem lat więzienia dla byłej głowy państwa to jedno, ale w Bangladeszu werdykt był najsurowszy z możliwych.
Tak, tam była premier Sheikh Hasina została zaocznie skazana na karę śmierci. Międzynarodowy Trybunał Karny uznał ją za winną zbrodni przeciwko ludzkości. Chodzi o jej rolę w brutalnym tłumieniu protestów studenckich w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, które pochłonęły setki ofiar. Wyrok jest zaoczny, bo Hasina przebywa na wygnaniu w Indiach, które na razie nie odpowiadają na wniosek o ekstradycję.
Ona sama twierdzi, że proces był polityczny. Mamy więc wyrok Międzynarodowego Trybunału, ale skazana jest poza jego zasięgiem. Jaki jest sens takiego wyroku? To jest sprawiedliwość symboliczna czy realna?
To jest kluczowe pytanie. Z jednej strony dla ofiar i ich rodzin to potężny sygnał, że świat nie zapomniał. Z drugiej, bez możliwości wykonania wyroku pozostaje on w sferze symbolicznej. Wszystko zależy teraz od presji dyplomatycznej na Indię. Ale sama skazana oczywiście twierdzi, że to jest polityczna zemsta.
I żeby dopełnić ten obraz rozliczeń z przeszłością, mamy jeszcze dwa krótkie, ale bardzo wymowne, niemal przeciwstawne przykłady.
Tak, w Boliwii Sąd Najwyższy unieważnił dziesięcioletni wyrok dla byłej tymczasowej prezydent Jeanine Áñez, skazanej w związku z burzliwymi wydarzeniami politycznymi z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Mamy więc cofnięcie wyroku. Z kolei w Austrii mamy do czynienia z protestem przeciwko próbie rehabilitacji mrocznej przeszłości. W wiedeńskim parlamencie zorganizowano sympozjum na cześć Franza Dinghoffera, polityka, który był zadeklarowanym antysemitą i członkiem partii nazistowskiej.
A to wszystko tuż po osiemdziesiątej siódmej rocznicy Nocy Kryształowej.
Trudno o bardziej symboliczną i niefortunną datę.
Właśnie, to wydarzenie zorganizowane przez skrajnie prawicowego przewodniczącego Rady Narodowej wywołało powszechne oburzenie i protesty. To pokazuje, że rozliczenia z historią to nie jest zamknięty rozdział, to wciąż żywa i, no niestety, bolesna teraźniejszość.
Dobrze, spróbujmy zebrać te wszystkie wątki. Po tej podróży przez globalne punkty zapalne, na co powinniśmy zwrócić szczególną uwagę w nadchodzącym tygodniu.
Myślę, że kluczowe będą trzy miejsca, które kontynuują nasze dzisiejsze tematy. Po pierwsze, Brazylia. Sąd Najwyższy ma właśnie dzisiaj, dwudziestego czwartego listopada, ponownie rozpatrzyć decyzję o aresztowaniu Bolsonaro. Zobaczymy, czy instytucje państwa wytrzymają polityczną presję ze strony jego zwolenników. To będzie wielki test dla brazylijskiej demokracji.
Po drugie, wspomniana Gwinea-Bissau.
Tak. Wyniki wczorajszych wyborów prezydenckich będą prawdziwym testem stabilności. Dowiemy się, czy proces wyborczy może przebiec w miarę spokojnie po niedawnej próbie zamachu stanu, czy też kraj pogrąży się w dalszym chaosie.
I na koniec Gruzja.
W Gruzji dalszy ciąg postępowań prawnych przeciwko liderom opozycji pokaże nam, jak daleko rząd jest w stanie się posunąć, by skonsolidować władzę. To zadecyduje nie tylko o przyszłości gruzińskiej demokracji, ale także o jej relacjach z Unią Europejską. Sytuacja jest tam niezwykle napięta.
To była nasza dzisiejsza pogłębiona analiza globalnych wydarzeń. Dziękujemy za poświęcony czas. To naprawdę było dużo informacji do przetworzenia.
To prawda. Warto podkreślić, że przygotowanie tego materiału wymagało syntezy danych z ponad dwustu pięćdziesięciu różnych źródeł z całego świata. I to jest dokładnie zadanie, do którego stworzono aplikację Stylo News.
Stylo News to narzędzie dostępne na komputery i urządzenia mobilne. Pozwala każdemu stworzyć własny, spersonalizowany przegląd informacji. Działa trochę jak osobisty analityk wywiadu, który przeszukuje dla nas setki tradycyjnych mediów, ale też na przykład platformę X.
Dzięki zaawansowanej sztucznej inteligencji Stylo News analizuje informacje w ponad dwudziestu językach, wyłapuje trendy i identyfikuje kluczowe postacie oraz różne punkty widzenia w każdym temacie, który nas interesuje.
Jeśli ktoś z naszych słuchaczy chciałby samodzielnie śledzić globalne wydarzenia z taką precyzją, zapraszamy do subskrypcji na stronie w w w kropka stylonews kropka com. Jeszcze raz dziękujemy za wysłuchanie. Jeśli są tematy, którym chcieliby Państwo, abyśmy przyjrzeli się w przyszłości, dajcie nam znać.
I zachęcamy do śledzenia Stylo News w ulubionych mediach społecznościowych. Do usłyszenia!